Oto Twoje elektryczne B M W i trzy. Jest ciche, zeroemisyjne, ma świetny design i doskonale się prowadzi. Zastanawiasz się, jak daleko nim zajedziesz? Dalej niż myślisz. Przecież to ponad dwieście kilometrów, a badania wskazują, że mieszkańcy dużych miast wykonują przeciętnie mniej niż sześćdziesiąt kilometrów dziennie. A więc jedno ładowanie wystarczy spokojnie na co najmniej trzy dni czerpania czystej radości z jazdy. A ty? Ile kilometrów dziennie przejeżdżasz? Jeśli jednak uważasz, że to wciąż za mało, możesz wybrać wersję B M W i trzy Rex z zasięgiem do trzystu trzydziestu kilometrów z dodatkowym silnikiem, który działa jak ładowarka. A jeśli wybierasz się naprawdę daleko, skorzystaj z usługi Add-on Mobility i wypożycz dowolne klasyczne B M W z rabatem do sześćdziesięciu procent z największej wypożyczalni aut w Polsce. Gdzie naładuję B M W i trzy? Wszędzie, gdzie jest dostęp do prądu. Bo pamiętaj, że każde gniazdko jest stacją ładowania. A jeśli chcesz ładować się szybciej, dodatkowo w swoim domu możesz zamontować specjalną stację ładowania Wallbox. Poza tym sieć szybkich stacji ładowania nieustannie się rozwija i powstaje coraz więcej nowych punktów. Samo ładowanie jest dziecinnie proste i szybkie. Podłączasz swoje auto jak na przykład port U S B, a po naładowaniu kabel chowasz w specjalnym przednim bagażniku. Dodatkowo dzięki aplikacji na smartfona twoje B M W i trzy poinformuje cię, kiedy będzie całkowicie naładowane. Ale ta cena wcale nie jest taka straszna. Pomyśl o oszczędnościach. Koszty eksploatacji B M W i trzy są o siedemdziesiąt procent niższe w porównaniu z podobnymi autami klasycznymi. Na przykład koszty energii elektrycznej potrzebnej do przejechania stu kilometrów to tylko osiem złotych. Dodatkowo dzięki promocyjnemu finansowaniu B M W e-Comfort Lease twoje B M W i trzy kosztuje tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych netto miesięcznie. No i gwarancja na baterię, która obejmuje aż osiem lat lub sto tysięcy kilometrów, niezależnie od gwarancji na pojazd. Do Twojej dyspozycji jest też wykwalifikowana obsługa stacji serwisowych. Wszystko to pozwoli Ci traktować swoje B M W i trzy jak każdy inny samochód. Poznaj elektryzującą radość z jazdy. Zapraszamy do jednego z agentów B M W i. Szczegóły znajdziesz na b m w kropka p l.